Telewizja Master objęła patronatem konkurs języka angielskiego, który zorganizowała Szkoła Policealna Medyczne Studium Zawodowe.
Jesteśmy na pierwszej edycji Wojewódzkiego Konkursu Zawodowego Języka Angielskiego Med English, organizowanego dla szkół policealnych kształcących w zawodach branży medyczno-społecznej prowadzonych przez samorząd województwa lubelskiego. Współpracujemy przy organizacji z Centrum Języków Obcych przy Uniwersytecie w Siedlcach, z panią dyrektor Laszuk i z jej lektorami, którzy podjęli się bardzo ważnej funkcji, bez których konkurs nie mógłby się odbyć, czyli pełnienia funkcji niezależnych ekspertów oraz członków komisji konkursowej. No i przygotowują również dla nauczycieli i dla słuchaczy szkół medycznych warsztaty językowe.
Nasza rola była dwojaka. Koleżanki, część z nas przygotowywała pytania egzaminacyjne spośród tych, które zostały nadesłane przez nauczycieli biorących udział w konkursie. A ja z kolei z, z, z jeszcze jedną koleżanką przygotowałyśmy prezentację dotyczącą pokonywania bariery językowej.
Pomysłodawczynią konkursu była nauczycielka języka angielskiego zawodowego w łukowskiej szkole Marzena Miazek-Banach.
Konkurs podzielony jest na dwie części. Pierwsza część, czyli dzisiaj, jest to część leksykalna, która polega na rozwiązania testu leksykalnego. Zadania są różnego rodzaju, są to zadania typu multiple choice, czyli wielokrotnego wyboru, są uzupełnianki, są krzyżówki, są prawda, fałsz, prawda, także, także różnorodność zadań. I dzisiaj właśnie mamy tą część leksykalną, natomiast jutro jest druga część, która będzie sprawdzała umiejętność radzenia sobie z tekstem pisanym i z tekstem słuchanym. Także dwie części i jutro podsumowanie wszystkiego.
W konkursie wzięło udział dziesięciu reprezentantów medycznych szkół policealnych z Lublina, Chełma, Zamościa i Białej Podlaskiej. Była też reprezentacja gospodarzy.
Bardzo się cieszę, że szkoły odpowiedziały na odzew, prawda, czy, czy, czy jest odzew, że, że odpowiedziały na nasze zaproszenie, że ten konkurs ma miejsce. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, że będzie się podobał i następne edycje również będą mile widziane.
Zgodnie z regulaminem konkursu jego drugą edycję ma zorganizować szkoła, której uczniowie zajęli pierwsze miejsce. I jak już wiemy, będzie to szkoła w Lublinie. Natomiast co do samego konkursu, to o jego głównym celu tak mówią nam osoby zaangażowane w jego organizację.
Żeby łamać bariery językowe, żeby pokazywać, że medyczny angielski nie jest trudny, Żeby ułatwiać posługiwanie się nim, żeby stworzyć warunki do wymiany swoich opinii, poglądów, również doświadczeń zawodowych pomiędzy nauczycielami szkół województwa lubelskiego, a w końcu po to, żeby po prostu promować zawody medyczne.
Teraz sami widzimy, że, że jest dużo pacjentów, dużo klientów, prawda, którzy posługują się językiem angielskim. No i ten język jest przydatny i jeżeli mamy wiedzę medyczną, a, a nuż na przykład, czy opiekun medyczny, czy, czy technik masażysta, czy ktokolwiek ma kontakt, prawda, z, z, takim, z taką osobą, więc musi się dogadać, prawda? Jeżeli się dogadać, no to musi używać języka specjalistycznego, no więc właśnie dlatego my.
Nie ma niestety magicznego środka, który by za dotknięciem magicznej różdżki sprawił, że wszyscy zaczniemy mówić po angielsku. Jest to jednak, jednak ciężka praca nad sobą, nad pokonywaniem swoich własnych ograniczeń. No i niestety też dużo musimy włożyć w to nauki, żeby nauczyć się jednak trochę słownictwa i trochę gramatyki, żeby umieć złożyć.
Pierwszemu wojewódzkiemu konkursowi języka angielskiego zawodowego patronował marszałek województwa lubelskiego.